Cześć, tu doktor Bilkiewicz Pawelec. Ja jestem okulistą, jestem też chirurgiem okuloplastycznym, zajmuję się operacjami w obrębie powiek, ale dzisiaj specjalny odcinek w związku z sytuacją, jaka nas wszystkich spotkała. Odcinek poświęcony tym wszystkim osobom, które przeniosły swoją pracę do domu, pracują przed monitorami. Dla tych wszystkich, którzy uczestniczą w transmisjach live, którzy oglądają filmy, webinary i spędzają dużo czasu przed monitorem. Zapraszam. Pracując przed monitorem, oglądając live'y, powinniście dbać o swój wzrok. Są, jest jedna podstawowa zasada. Co dwadzieścia minut na dwadzieścia sekund popatrzeć na daleki przedmiot bądź zamknąć oczy. Dlaczego należy to wykonywać? To jest reguła amerykańskich dwudziestek, wprowadzona już wiele, wiele lat temu dla osób pracujących w biurze. Dlatego jest to istotne, że nasze oczy, pracując przy papierach, jak również przy monitorze, muszą wykonać taki ruch, tak zwany ruch zbieżny. I teraz wyobraźcie sobie, że siedzicie przed tym monitorem dwie bite godziny i nasze oczy są cały czas w takiej pozycji. To one będą zmęczone. Dla naszych oczu fizjologiczną pozycją, naturalną, jest pozycja ustawiona równolegle. Tak jesteśmy zbudowani, tak nasza czaszka jest zbudowana i oczy są tak osadzone. My powinniśmy pracować do dali, powinniśmy polować na dzikie zwierzęta. Dlatego oczy powinny być skierowane, żeby odpoczywały w ten sposób, równolegle. I zamknięcie oczu, jak również popatrzenie na daleki przedmiot spowoduje, że z tej pozycji, czyli siedzimy sobie na przykład właśnie wspomniane dwie godziny, zamykamy oczy, bądź patrzymy daleko, one ustawią się równolegle i wtedy odpoczywacie. Okulary pomagają nam, jeżeli chodzi o ostrość wzroku, żebyście Państwo lepiej widzieli i wyraźniej. Natomiast okulary nie pomogą nam w ustawieniu gałek ocznych, które w ten sposób, pracując przy monitorze, po prostu się męczą. Takie długotrwałe ustawienie oczu powoduje, że możecie mieć bóle głowy, możecie być zmęczeni, znużeni, możecie mieć, odczuwać także napięcie tutaj w okolicy potylicznej. Podsumowując, to jest niezmiernie istotne, żeby zwiększyć Waszą efektywność pracy, musicie robić przerwy, czyli co dwadzieścia minut na dwadzieścia sekund albo zamykamy oczy, albo patrzymy w jakiś odległy przedmiot. Następny film na temat takich to okularów. Widać błysk? Porozmawiamy sobie o okularach ochronnych do monitora. W tym ciężkim okresie ściskam Was wszystkich bardzo, bardzo mocno. Zostańcie w domu, dbajcie o Waszych seniorów. Na razie, pozdrawiam. Pa!
Cześć, tu doktor Bilkiewicz-Pawelec. Teraz w tym trudnym na nas, nas a mówię tak, mówię, że się nie nadaje. <laughs> Dobra, jeszcze raz, co jest nie tak? Dobra, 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 w tym filmie, czyli na dwadzieścia minut. <laughs>